Dzisiaj kolejna część z petycji, która została złożona w Senacie. Dzisiaj skupię się na podtytule tej petycji, a jest ona związana z propozycją zmian przepisów do ustawy o dowodach osobistych. Nadmienię tylko, że ta petycja jest wykazana w wykazie na liście petycji w Senacie. Ona jest pod numerem 715. I teraz tak, odniosę się do wypowiedzi zastępcy dyrektora Wydziału Spraw Obywatelskich w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji odnośnie bezpieczeństwa dowodów osobistych. Według tej wypowiedzi te dowody są na tyle bezpieczne, że nie można ich już sfabrykować, zmienić, cokolwiek z nimi zrobić. Czy taka jest prawda? Dowiesz się, gdy przeczytasz zamieszczone materiały na końcu tego filmu. Tam będzie parę artykułów do poczytania i proszę, byś się z tym zapoznał, zapoznała, ponieważ to są bardzo istotne informacje dla nas wszystkich o tej rzeczywistości, którą jesteśmy karmieni. A to jest po prostu fikcja, bo ona nie jest kompatybilna z tym, co się dzieje w rzeczywistości. No ale dobrze. Jeśli będą jakieś szumy, jakieś takie dziwne dźwięki, no to niestety przykładam karteczki, bo teraz będę czytała po prostu część tej petycji, żeby po prostu zapoznać Ciebie z tą tematyką, która nie została poruszona na komisji, która rozpatrywała tę petycję, no bo to było dla nich bardzo niewygodne, żeby takie coś ujawniać. No i trzeba było po prostu co? No, załączyć mnie do tego świata orwellowskiego. No niestety, no jestem bardzo niefajną osobą, że w ogóle miałam czelność się odezwać i wskazać pewne wady w tej ustawie i bezzasadność istnienia odcisków palców w dowodach. No niestety. Zostałam zaliczona do świata orwellowskiego. No cóż, to jest ich kategoria. Dobra, dokumenty cyfrowe, zamach terrorystyczny. To jest ważny podtytuł w tej całej petycji, ponieważ poruszam istotne kwestie, które mogą się wydarzyć w najbliższym czasie od momentu, kiedy zostały te odciski palców umieszczane na dowodach, a to się zaczęło od dokładnie 2 sierpnia 2021 roku, kiedy ustawa weszła w życie po zmianach. No i zmuszają nas do przekazywania odcisków palców, ale proszę mi wierzyć, nie ma obowiązku przekazywania. <clears throat> Wszystko musimy dochodzić na drodze sądowej.
Nie znajdziemy żadnej pomocy w żadnych urzędach na poziomie samorządowym bądź centralnym. Zresztą mieliście tutaj akurat dowód w innych pozostałych firmach, jak ta petycja została rozpatrzona, jakie było podejście. No dobrze, koniec gadania, teraz trzeba czytać. Treść była następująca tego podtytułu: dokumenty cyfrowe, zamach terrorystyczny. Pragnę podkreślić, że dokumentów cyfrowych nie można trwale zabezpieczyć, ponieważ zorganizowana grupa przestępcza może korzystać z pomocy hakerów i ze specjalistów w danej branży. Media donoszą o takiej szkodliwości w różnych częściach świata. Dowód osobisty z odciskiem palca staje się łatwym dokumentem do zdobycia dla przestępcy poprzez rabunek na ulicy bądź mieszkania albo w wyniku działań hakera, który wykradnie dane osobowe z bazy danych urzędu. Niewinni ludzie mogą być wplątani w wydarzenia, w których nie brali udziału, a z powodu braku alibi będą narażeni na areszt, postępowanie sądowe i wyrok skazujący za kradzież, gwałt, zniszczenie mienia czy zabójstwo. Odciski palców zainspirują przestępców do wdrożenia nowych rozwiązań i do rozszerzenia zakresu działalności niezgodnej z prawem, by zwiększyć korzyści majątkowe. Członkowie grupy przestępczej mogą wejść w posiadanie odcisków palców, spreparować je i podrzucić w miejsce przestępstwa, żeby oddalić od siebie podejrzenia i zmylić śledztwo policji. Mogą także zająć się handlem odciskami palców. Ustawa o dowodach osobistych naraża Polaków na rozmaite pokrzywdzenia wraz z osadzaniem w więzieniu niewinnego człowieka. Osoba rozeznana w sytuacji na świecie nie zaprzeczy istnieniu zewnętrznych zagrożeń dla obywatela Polski i państwa wynikających z ujawnienia w dowodach odcisków palców. Obce państwo może oskarżyć Polskę za dokonanie zamachu terrorystycznego na ich terenie na podstawie odcisków palców pozostawionych na kawałkach spalonych przedmiotów. Prowokacja ta może służyć osłabieniu państwa polskiego na arenie międzynarodowej albo w celu zmuszenia polityków w kraju do udziału w idei politycznej innych państw, w nawiasie szantaż polityczny, lub celem sprowokowania wojny. Odciski palców są potężnym narzędziem manipulacji, a ich ujawnienie niesie ze sobą ogromne ryzyko i zagrożenie bezpieczeństwa nas wszystkich. Europol nie zapanuje nad rozwojem przestępczości.
W Konstytucji Rzeczypospolitej zadaniem państwa jest m.in. strzeżenie niepodległości, dziedzictwa narodowego, nienaruszalności terytorium, zapewnienie wolności i prawa człowieka, gwarantowanie bezpieczeństwa jego obywateli, odcisk palca w dowodzie osobistym oraz baza IT porównywania danych biometrycznych przez kraje członkowskie, w nawiasie rozporządzenie 2019/817 myślnik znacząco osłabia wyżej wymienione zadania państwa. No i teraz krótki mój komentarz do tego. Artykuł 5 Konstytucji właśnie wspomina o tych zadaniach państwa. Natomiast to rozporządzenie Unii Europejskiej o numerze 2019/817 jest to rozporządzenie, w którym jest mowa o rozmaitych systemach komputerowych, tak to powiem, sieci tej internetowej. Tam są rozmaite wymienione programy, czym one się zajmują, jaką bazę tworzą i tak dalej, więc zapoznaj się z tym rozporządzeniem, bo naprawdę oczy Wam wszystkim się otworzą, po co zbierane są te dane osobowe ludzi, po co są potrzebne te odciski palców. Domyślicie się po co. Uwierzcie mi, domyślicie się. To rozporządzenie 2019/817 jest naprawdę dość spore, obszerne, ma szereg podziałów związanych z tą całą siecią IT, bazą danych, tak, przetwarzaniem, udostępnianiem, przede wszystkim dowiesz się, komu tak naprawdę ta baza ma służyć. Więc jeśli w rozporządzeniu o dowodach osobistych, co rząd europejski wprowadził w życie, jest mowa, że nie będzie scentralizowanej bazy danych, tak, członków, obywateli państwa, tak, tej całej Unii. Nieprawdą to jest. Nieprawdą to jest i to wskazuje to rozporządzenie 2019/817. Oczywiście, że będzie scentralizowanie bazy danych wszystkich ludzi, którzy ze wszystkich państw, którzy należą do Unii Europejskiej. Po to zbierane są odciski palców. I to ma swój cel. Domyślisz się, do czego to ma prowadzić. Uwierz mi, domyślisz się. Teraz tak. Dowody osobiste oczywiście nie mają odpowiednich zabezpieczeń, dlatego że po pierwsze Musisz zwrócić uwagę na artykuły, które tam zamieściłam i wywnioskować, dlaczego one nie są bezpieczne. Dlaczego można je sfabrykować. Musisz do tego dojść. Ja wszystkiego nie mogę podpowiadać, dlatego że ja nie chcę narzucać nikomu swojej myśli, swojego jakby tutaj poglądu na to wszystko. Aczkolwiek nie sądzę, bym się myliła w ocenie tego, co się dzieje. Tym bardziej, że masz świadomość sytuacji i wpływania polityków na nas od 2020 roku, bo już oni się z niczym nie ukrywają. I dokładnie znasz intencje tych naszych polityków, chociażby przez fakt, co się stało na komisji, która miała rozpatrywać moją petycję. Ona została doprowadzona do poziomu minimum i wybrali tylko te dwa zdanka, praktycznie dwa zdanka z petycji, która zawierała co najmniej 3 strony. Dwa zdanka wybrali do tego, żeby tę petycję po prostu już oddalić, nie pracować nad nią, bo to jest dla nich niewygodne. I co mogę powiedzieć jeszcze na koniec tego filmu? Przede wszystkim to, że każdy Polak winien stanąć na wysokości zadania, obronić siebie, swoje bezpieczeństwo i swoją rodzinę. Nie możemy liczyć już na nikogo. Czy to już jest zrozumiałe? Niestety swoich praw możemy dochodzić jedynie w sądzie. Kto nie wyraża zgody na oddawanie odcisków palców, niestety będzie miał takie pisemko z urzędu, że wniosek pozostanie bez rozpoznania, a to oznacza, że zrzucą winę na obywatela, iż to on dokonał zaniechania, nie przekazał odcinków palców, więc tutaj są braki formalne i w ten sposób spowodują taką barierę, żebyś nie otrzymał tego dowodu osobistego, więc w tym momencie pozostaje tylko droga sądowa i moja prośba jest taka, niczego nie rób samodzielnie, dlatego że sądy administracyjne mają takie swoje procedury i w tych pismach muszą być zawarte wszystkie te konieczne artykuły, żeby w ogóle była rozpoczęta rozprawa, w której to sąd miałby zmienić postępowanie urzędu, który nie chciał wydać ci dowodu osobistego. Więc jeśli pójdziesz do sądu, niestety musisz mieć kontakt z prawnikiem, poprosić go o pewne rzeczy, sam coś napisz, przedłóż do sprawdzenia, pomóż dla prawnika, możesz pójść do porad darmowych, jeśli są gdzieś tam w twojej miejscowości. Tutaj niestety trzeba zadbać o to, żeby procedura taka formalna w sądzie była dopełniona z twojej strony, bo niestety mogą oddalić tę skargę do sądu administracyjnego.
Więc taka moja podpowiedź od razu dla tej osoby, człowieka, tak, dla człowieka, Polaka, który nie zamierza oddawać odcisków palców. Niestety, jeśli oddajemy odciski, jesteśmy pod pełną już kontrolą. Czy tego naprawdę chcesz? Dziękuję za uwagę i zapraszam do materiałów. Bye, bye.